Cześć, witajcie, nazywam się Robert Mazurek, witam Was serdecznie na kanale mrAkumulator. Tuż za mną widzicie dwa moduły fotowoltaiczne produkowane przez fabrykę Selfa, czyli tutaj tą naszą lokalną szczecińską fabrykę. Leżą na płasko, ponieważ zamierzam zająć się tematyką używania modułów fotowoltaicznych przez kamperowców. Większość z Was, która zamierza mieszkać lub często używać kamperów, takiego bardziej egzystowania lub do długich, długich, długich wyjazdów. No i chcę przeprowadzić eksperyment, czy w takim miesiącu jak grudzień, gdzie w Szczecinie jest całkowicie, całkowicie zachmurzone niebo, dodatkowo spadł śnieg. W naszym wypadku, zobaczcie, nasza instalacja, która składa się z 21 modułów, jest też dość grubo zaśnieżona. Ja zabieram się za eksperymenty. Zobaczymy, co damy radę naładować, jak to będzie się ładować i tyle. Zanim cokolwiek zrobię, chcę znać stan techniczny tego akumulatora. To jest EnerBlock JPC 120 Ah. No i tak na bardzo szybko. Słuchajcie, ja używam zwykłego testerka. Tylko interesuje mnie rezystancja, akumulator. Jest to AGM. Ja tutaj czysto technicznie wpiszę sobie 500 amperów. Bardziej mi chodzi o to, co ten akumulator mi podpowie. Temperaturka jest tutaj u mnie taka w miarę ok. No i patrzmy. Ten akumulator, słuchajcie, ma 4,4 milioma, napięcie 12,96 V, 587 A, nawet rozruchu SOC, SOH jest pełne, czyli po 100%. Teraz muszę poznać pojemność tego akumulatora w sensie rzeczywistym. Używam do tego zawsze rozładowalnicy Alphabat Pro. Plusik, minusik. Temperatura jest 15 stopni. Akumulator ma deklarowaną pojemność 120. Na tej podstawie Alphabat będzie szacował rzeczywistą pojemność tego akumulatora. Dowiemy się po pierwsze, jaką ma pojemność ten akumulator, a później na sam początek zaczynamy z regulatorem Epever. To jest MPPT, czyli Maximum Power Point Tracking. No i sprawdzimy, co tak naprawdę to cudo potrafi. Regulator gotowy, podłączony do paneli. Tutaj zrobiłem sobie taki odpowiedni bezpiecznik, żeby załączyć ten regulator wtedy, kiedy ja będę potrzebował. W moim małym mini labo ten komplet już jest gotowy. Regulator, akumulator, dwa moduły 400W u góry. Dzień 22 grudzień. Będzie to cały dzień, kiedy te moduły, dwa moduły 400W będą miały okazję ładować ten akumulator. Eksperyment najkrótszego dnia w roku i ładowania przy użyciu tych dwóch modułów fotowoltaicznych Selfy. To są 400W moduły fotowoltaiczne. Powoli dobiega końca, bo jest jakaś tam końcóweczka, jeżeli chodzi o światło.
I już za chwilę dowiemy się, jaką pojemność odzyskał akumulator 120 amperowy. Będziemy mieć odpowiedź. Regulator Epevera, czyli w miarę przyzwoite rozwiązanie, plus do tego dwa moduły 400 watowe. Zobaczymy, jak to da radę. Biorę cęgi, sprawdzimy, czy coś tam jeszcze dociera do tego akumulatora. No nie, no na poziomie błędu statystycznego. Regulator informuje, że naładowany akumulator jest w 38%. Wynik eksperymentu jest mi już znany. Prawdę powiedział mój jedyny niezastąpiony przyjaciel, czyli urządzenie do szacowania, do pomiaru pojemności akumulatorów. Ten akumulator podłączony do tej rozładowanicy Alfabat Pro tuż przed eksperymentem, obciążony prądem o natężeniu 25 amperów, rozładowywał się przez nieco ponad 4 godziny, czyli przez 245 dokładnie minut. Pozwoliło to przez 4 godziny wyciągać z tego akumulatora 25 amperów w zależności od napięcia. Możecie sobie to spokojnie przeliczyć na waty, jaką moc bylibyście w stanie czerpać z tego akumulatora. I później po ładowaniu przy użyciu tego Epevera, czyli u góry, tuż nade mną, dwa moduły 400-watowe selfy połączone w sposób szeregowy. Link i dokładny opis do tych modułów znajdziecie tam pod spodem w opisie. I później z tych modułów fotowoltaicznych bezpośrednio do tego regulatora 30-amperowego Epevera. Coś takiego, to akurat nie rozkminialiśmy nad wprowadzeniem u siebie. Zaraz wam powiem, co o tym urządzeniu myślę. I z tego regulatora bezpośrednio do tak rozładowanego akumulatora po takim teście pojemności. I od wschodu do zachodu słońca ten Epever plus te dwa moduły fotowoltaiczne ładowały ten akumulator. Jak zaszło słońce, na tym regulatorze zobaczyłem, że już tam jest zero napięcia, zero natężenia, jeżeli chodzi o prąd ładujący. No, regulator powiedział, że naładował ten akumulator w 38%, ale teraz uwaga, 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 zobaczmy, co powie Alfabat. Podłączyłem ten akumulator po takim całodniowym ładowaniu. Przypomnę, że 22 to jest drugi w kolejności co do najkrótszych dni w roku. I ten akumulator obciążony prądem o natężeniu 25 A rozładowuje się przez 1 godzinę i 12 minut, czyli łącznie przez 72 minuty. I ze zwykłej proporcji matematycznej, jeżeli 245 minut stanowiło 100% pojemności tego akumulatora, to 72 minuty stanowi blisko 30% pojemności tego akumulatora. Mnie osobiście bardzo pozytywnie zaskakuje ten eksperyment, bo dzień był całkowicie zachmurzony. Jest to bardzo, bardzo, bardzo krótki dzień i te dwa moduły fotowoltaiczne plus ten regulatorek dały radę odzyskać 30% pojemności z tego akumulatora. Zobaczcie, gdybyście podłączyli jakieś urządzenie, które pobiera, będę posługiwał się tutaj akurat nie amperami, plus minus 25 amperów z tego akumulatora, to przez godzinę i 12 minut mielibyście zasilanie
z takiego akumulatora. Czyli gdybyście w międzyczasie nie używali prądu z modułów fotowoltaicznych i z tego akumulatora, to na koniec dnia mielibyście akumulator, który bez najmniejszego kłopotu zasili Wam lampeczki, jakieś takie drobne elektryczne potrzeby w waszym kamperze. Szczerze to 25 amperów przez 72 minuty to można by naprawdę bardzo solidnie to wykorzystać. Nie tylko do podświetlenia, do poczytania, do skorzystania z wielu urządzeń. Dla mnie bardzo, ale to bardzo pozytywne zaskoczenie. Urządzenie niezłe, fajne, mega proste w obsłudze. Zmieniasz tylko typ akumulatora poprzez przytrzymanie guziczka. Mega proste, mega banalne, fajne, dokładnie tego oczekuję. Jedyną wadą tego urządzenia, jak dla mnie, jest to, że to urządzenie nie posiada aplikacji. Do tego urządzenia można dokupić moduł, który pozwala go połączyć poprzez Bluetootha z naszym telefonem przez aplikację Epevera. Natomiast no, uważam, że teraz w XXI wieku to powinno być już zintegrowane z tym urządzeniem. I to jest też materiał dla tych z Was, którzy na działeczkę chcą sobie takie moduły zainstalować. Jeżeli od poniedziałku do piątku chodzicie do pracy i nie macie czas na działkę, to taki akumulator na sobotę i na niedzielę będziecie mieć na stówę pełny, nawet w najmniej korzystne dni w roku, czyli w najkrótsze dni, kiedy tak naprawdę jest bardzo mało słońca. No oczywiście można mieć pecha, może spaść śnieg i zasłonić całkowicie te panele i tam one już wtedy nic nie naładują. Ale przy założeniu takim, jak tutaj u nas było, że po pierwsze udało mi się je dzień wcześniej odśnieżyć, na następny dzień były przez cały czas wystawione na ekspozycję <laughs> tego słońca, które gdzieś tam próbowało się przebijać za chmur. Dziś były bardzo podobne warunki, jak zerkam za okno, to w zasadzie słońce już zachodzi, jest 15:52, za dwie godzinki odepnę tego MPP-ta z Victrona, no i zobaczymy, jakie parametry będzie miało tamto urządzenie. To na tyle w tym odcinku. Pamiętaj, aby zostawić lajka, aby subskrybować. Więcej eksperymentów dla działkowców i dla kamperowców możecie spodziewać się w tym sezonie zdecydowanie więcej, bo mnie ten temat zaczyna pochłaniać coraz bardziej. Zapraszam serdecznie do Szczecina, jakbyście kiedyś przejeżdżali, czy Gryfińska 106, czy Santocka 42, to jest świetne miejsce na darmową kawę. Pozdrawiam Was i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.